Marek Drelich.
Działasz w ukryciu, bez wrogów.
Znowu jest tego więcej, niż się umawialiśmy.
Ktoś podszywa się pod Drelicha i wyrabia go w jakiś pseudoromans.
Pojedziesz do Warszawy i zgarniesz go za wszelką cenę.
Wszelką?
Usunąłem się w cień, a i tak ktoś na mnie poluje.
Jego już nie ma.
Lepiej, żeby przez chwilę was tutaj nie było.
Ten facet ściąga kłopoty i to ty musisz za nie płacić.
No to umówieni.